A, fajny, co? <laughs> Jak ja uwielbiam wkurzać ludzi. Wczoraj dałem na swoim profilu zdjęcie, bo byłem w salonie, to nie jest mój, ostrzegam. Byłem wczoraj w salonie, żeby oddać do serwisu swój tam, no i czekałem i ktoś tam odbierał samochód, miał wstążeczkę, ja sobie zrobiłem zdjęcie. I to zdjęcie wywołało burzę. Aha, bo ja jej podpisałem jeszcze, że to Tusk mi kupił. I słuchajcie, i mnóstwo ludzi zaczęło bardzo fajne komentarze pisać. I Kinga napisała Szostak: pięknie, gratulacje, panu się to po prostu należało. Tak, pani Kingo, należało mi się, tylko musimy to jeszcze komuś powiedzieć, kto takie rozdaje. <laughs> Następnie Tomasz Krzysztof Marchewka napisał: nie denerwuj pisiorów, oni by woleli, żebyś Izerą jeździł, co Pinokio obiecał. No właśnie, tylko nie wiadomo, gdzie ją kupić. O, bardzo fajny, myślę, że to powinna być reklama w ogóle tej firmy. Teraz panu wszystko Volvo. <laughs> Ale też były, słuchajcie, jak zwykle komentarze pod tytułem, i to pan Zbigniew Wyszomirski napisał: myślisz, że wszyscy są idiotami, tylko takich szukasz, a łapówki już od dawna niekoniecznie daje się w kopercie. I też następny tu komentarz jest Mirosław Kruczyński. I pan Mirosław mi napisał tak. Kiedyś byłeś naprawdę śmieszny, ale obecnie stałeś się prawdziwym zjebem i sprzedawczykiem. I rudego dupowłazem. I co tam jeszcze więcej. Panie Mirosławie, przykro mi jest, że tak pan myśli o mnie, ale ja jestem taki człowiek, że sobie wyjmę, drugiemu włożę. Więc teraz chciałbym do pana, panie Kruczyński Mirosławie, żeby się pan nie denerwował, żeby panu zrobić dzień. Chciałem panu zaprezentować ten samochód. Zapraszam do środka. Kierownica. Kierownica jest tak gładka, zrobiona z takiej fajnej skóry, że ona skręca zawsze tylko w stronę życzliwości. I to jest naturalna skóra ściągnięta po prostu z krowy, <laughs> która miała poglądy proeuropejskie. Tu są wentylowane fotele, wszędzie siedziska z dziurkami, żeby było po prostu czym oddychać, prawda? Nawet jeżeli ktoś w komentarzach piernie jakimś komentarzem, to tu spokojnie i na całość jest, prawda, wentylacja. O, funkcje masażu jeszcze są w tych fotelach, taka wibracja, nie? To jest takie coś, że my mamy to wspólnie. Ty doceń to, że wiesz, mnie trzepie tutaj ten masaż w fotelu, a ciebie trzepie złość. I tutaj co ważne, o, to dla ciebie coś, bo tu jest kubek na kawę czy tam na coś, nie? Ja kole zero tu wstawiam, a ty możesz sobie w takim kubku nalewać żółci. Oczywiście zamiast kawy można tutaj włożyć również kompleksy, ale nie polecam, bo to podgrzewane jest miejsce i potem byś miał kompleksy przegrzane. Dach, panoramiczny dach, słuchajcie, idealny do patrzenia w niebo i zadawania sobie pytania. Dlaczego mi tak nie wychodzi, skoro ja tak bardzo nie lubię, jak komuś wychodzi? Naprawdę, to można patrzeć po prostu cały dzień i nie zrozumiesz niczego. Teraz, panie Mirosławie, najlepsze. Uwaga.
Przechodzimy do tyłu. Tylnia kanapa jest tak wygodna, że pomieści pana nienawiść i nawet zmieści się tu jeszcze sarkazm, o ile oczywiście będzie pan miał kiedyś sposobność, żeby go poznać. Także polecam bardzo wygodne z tyłu miejsca. Oczywiście, żeby tu usiąść wygodnie, trzeba mieć kręgosłup po prostu nie tylko moralny, ale i też przystosowany do takiej wygody. I najlepsze zostawiam na koniec. Panie Mirosławie, spokojnie, proszę zacząć oddychać. To nie jest mój samochód. Tusk mi go nie kupił, nikt mi go nie kupił, po prostu nie stać mnie na ten samochód, podobnie jak pana, jak domniemuję. Także panie Mirosławie, niech pan będzie szczęśliwy. Aha, żebyście nie myśleli, to po prostu demówka i dali mi, żebym se pojeździł. <laughs>